Dobrze się zaczyna ten nowy rok dla wrocławskiego sportu. Moim, ale myślę, że wielu z nas tutaj obecnych dzisiaj marzeniem było, aby ten obiekt tutaj rozciągający się pomiędzy ulicami Racławicką a Krzycką zmienił się i aby zaczął funkcjonować w pełni tak, jak to miało miejsce kiedyś. No i zrobiliśmy, że tak powiem, pierwszy, drugi, wcale nie taki mały krok, jeszcze kilka przed nami. W pierwszym kroku wyremontowaliśmy w całości baseny, zarówno basen 25-metrowy, jak i basen 50-metrowy. No i ten drugi krok to jest to miejsce, ta płyta fundamentowa, na której teraz stoimy. My tutaj stojący doskonale wiemy, że Wrocław jest od dawna stolicą sportu walki. Nie tylko stolicą oczywiście sportu walki, no ale z całą pewnością judo, boks, zapasy klasyczne. Pomyśleliśmy u progu tej kadencji, że dobrze byłoby przygotować miejsce, które będzie służyło właśnie tym dyscyplinom. No i to miejsce, które już, jak Państwo widzicie, pięknie, pięknie rośnie. Hala 3,5 tysiąca metrów kwadratowych, pozwalająca na równoległe przeprowadzanie zawodu właśnie w tych dyscyplinach. Będzie takim miejscem, które mam nadzieję, tu patrzę z kolei na nasze młodsze koleżanki i kolegów, których mam nadzieję, że oglądać może jeszcze w Tokio nie będziemy, ale w 2024 roku w Paryżu to jestem przekonany, że tutaj właśnie będą przygotowywać się do olimpiady tej paryskiej w 2024 roku i do wielu, wielu innych ważnych zawodów sportowych.